Elo, elo, trzy dwa jeden zero, witam w moim akwarium. Akwarystyka rybki. Widzicie, rybki są zadowolone dzisiaj, sobota. Pora karmienia jedenasta zero siedem. Jak karmić rybki, to każdy wie, już wcześniej mówiłem, ale widzicie, że w moim akwarium są tylko gupiki, w tym akurat. I akurat tutaj są i małe, i duże rybki, nie trzeba kotnika, bo rybki są zgodne. Pamiętajcie, że wtedy nie trzeba kotnika, jeśli macie dużo roślin, a kiedy macie dużo roślin? Wtedy, kiedy jest dobre dozowanie. Jeśli jest dobre dozowanie, to macie dużo roślin, a co za tym idzie dużo kryjówek. A jak jest dużo kryjówek, to nie mamy problemu wtedy z kryjówkami dla małych rybek, które czasami boją się, że duża rybka je zje. Pamiętajcie, że jeżeli jest takie endemiczne akwarium gupikowe tylko, to nie ma problemu z tym, żeby ryby się zjadały nawzajem, ale jeśli macie zupę rybną, macie bardzo dużo ryb różnych gatunków, wtedy może być problem taki, że ryby będą się nawzajem zjadały. Bo gupiki często są tak zwane traktowane jako karma w akwarium i niestety nie zabezpieczymy ich w ten sposób, żeby nie zostały zjadane. Pamiętajcie, jeśli chcecie małe rybki obok dużych, to tylko jeden gatunek, najlepiej na przykład gupiki. I wtedy widzicie, że te gupiki nie są ścigane, są dobrze karmione i wtedy jest wszystko dobrze. Pozdrawiam serdecznie, mówił do Was StarTV Elo Elo trzy dwa jeden zero. Jeśli lubisz swoje rybki, to dawaj im też jakieś przedmioty, żeby były zadowolone. Oczywiście najlepiej jak jest przedmiot z metalu szlachetnego, to wtedy nic się nie dzieje. I pamiętajcie, że ryby nie lubią srebra w wodzie. Ani srebra, ani miedzi. To już kiedyś mówiłem, ale przypominam, że jeżeli jest pierścień jakiś, to możecie dać albo złoty, albo platynowy, albo z inoksu, ale nigdy ze srebra, bo srebro źle wpływa, jony srebra po prostu źle wpływają na przykład na organizm ludzki, dobrze wpływają, bo zabijają bakterie, natomiast rybki nie lubią jonów srebra i jonów miedzi ze względu na to, że jest to dla nich zabójcze. Pozdrawiam, miłej soboty i niedzieli, miłego weekendu.